Elo widzowie. <clears throat> To tak. Yy, yy, postaram się widzowie zrobić tak z tą, e, z tą, z tą losowaniem, żeby było sprawiedliwe, nie? Żeby żaden subskrybent nie odniósł, nie wiem, jakiegoś niezadowolenia czy czegoś tam. O, jest nowy sklep. Najpierw to ja muszę jeszcze sto fałdolców mieć na koncie. Ale to tam, wiecie widzowie, to się tam mm, nie pali. I chcę jeszcze jedną sprawę ogarnąć. <clears throat> Ale to tam wiecie, pikuś. To będzie tak, Battle Royale i będzie Blitz Royale nagrywane teraz na tym live. No, będzie taki dosyć krótki. Taki trzydziesto czterdziestominutowy.